Witaj piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca piękna, a to jest Minuta Piękna, w której dzisiaj opowiem Ci o moim ulubionym bronzerze do policzków. Na co dzień pracuję z kobietami, inspirując je do tego, żeby piękniej wyglądać i piękniej żyć. Dobieram i sprzedaję luksusowe kosmetyki amerykańskiej marki Mary Kay, prowadzę warsztaty i szkolenia wizerunkowe w całej Polsce, prowadzę metamorfozy online, do której możesz dołączyć, jak również szkolę zespół konsultantek Mary Kay i pokazuję, jak można zbudować od zera własny biznes, wykorzystując do tego strategie marketingowe marki. I jeśli to, o czym mówię, jest dla Ciebie ciekawe, zostaw komentarz, napisz do mnie, a z przyjemnością powiem Ci więcej. A dzisiaj chcę się z Tobą podzielić produktem, który wygląda bardzo niepozornie, bo tutaj akurat jest to taka kosteczka. I zwróć proszę uwagę na kolor. Jeśli jesteś wizażystką, to już widzisz, <laughs> że jest to naprawdę, naprawdę świetny kolor. A mam w ręku bronzer i tutaj też go nałożyłam. I to jest, słuchajcie, taki kolor bronzera, który po prostu imituje cień. Tam, gdzie go nałożysz, tam dosłownie, widzisz teraz na mojej dłoni, robi się wrażenie takie, jakby ta część momentalnie stała się bardziej zacieniona, wklęsła. Udało się Mary Kay stworzyć taki bronzer, który właśnie doskonale modeluje kości jarzmowe, nosek, brodę, czoło, jakiekolwiek miejsce będziesz chciała optycznie zmniejszyć, wyszczuplić, przyciemnić, to uzyskasz ten efekt właśnie tym bronzerem. Ja go używam na każdym filmiku, jest po prostu genialny i chcę, żebyś zwróciła uwagę na ten odcień, bo jest naprawdę wyjątkowy i tak skomponowany, że po prostu można jednym ruchem pędzla chociażby na przykład wyszczuplić sobie policzki. Wiem, że większość z nas w tym właśnie celu bronzer kupuje. I ten bronzer też idealnie pasuje do paletki, czy to paletki Perfect, gdzie możesz go sobie włożyć i zajmuje wtedy 1/4 miejsca. O tak. Czy to paletki Petite, która jest zdecydowanie mniejsza. Tu akurat mam taką paletkę, w której mam teraz włożony jeden cień i róż, więc wyjmę, żeby pokazać Tobie, że tutaj również mieści się ten genialny bronzer. Bonusem jest też to, że on jest świetny jako cień do powiek, jest pięknie napigmentowany, ale nie robi plam, magicznie się rozciera i naprawdę, jeśli jeszcze nie znalazłaś idealnego bronzera, to zachęcam, zapraszam do spróbowania tego, bo jest po prostu genialnie i nie mam do niego żadnych ale. No, poza tym, że trzeba go nałożyć, żeby był efekt, ale to nakładanie jest czystą, czystą przyjemnością. Moja droga, jeśli nie znasz kosmetyków Mary Kay i chciałabyś przetestować, jesteś ich ciekawa, to możesz również skorzystać z mojej metamorfozy online i zamówić u mnie pakiet próbek. To jest 18 próbek naszych kosmetyków zapakowanych przeze mnie dla Ciebie na 3 dni wraz ze specjalną instrukcją ich używania, tak żebyś nauczyła się dbać o swoją skórę bardziej świadomie. Mogę Ci zagwarantować, że po 3 dniach stosowania tych produktów Twoja skóra będzie wyglądała lepiej niż kiedykolwiek i będziesz zaskoczona, jaki efekt można uzyskać dobrze dobraną pielęgnacją. Także jeśli jesteś ciekawa, nie masz swojej konsultantki Mary Kay, napisz do mnie, zostaw komentarz Metamorfoza, a z przyjemnością zaproszę Cię do do wzięcia udziału. Dziękuję, że obejrzałeś ten filmik, dziękuję za wszystkie kciuki, udostępnienia, komentarze, subskrypcje. To dla mnie naprawdę bardzo dużo znaczy. Dziękuję, że jesteś, pozdrawiam Cię serdecznie, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa!